Czy wiedzieliście, że jeśli zetrzecie brokuły na tarce, można przygotować niesamowicie smaczny chleb? Na początek bierzemy 300 g brokułów i ścieramy je na drobnej tarce. Jeśli nie chcecie, aby kawałki brokułów rozpryskiwały się po całej kuchni, użyjcie głębokiej miski. Teraz dodajemy 3 jajka, pół łyżeczki soli i dobrze mieszamy. Następnie wsypujemy 150 g mąki i 2 łyżeczki proszku do pieczenia. Mieszamy do uzyskania jednolitej konsystencji. A propos, mąka nie musi być pszenna. Możecie użyć gryczanej lub jęczmiennej, wtedy chleb będzie jeszcze zdrowszy. Bierzemy formę do pieczenia, wykładamy ją papierem do pieczenia i wykładamy ciasto. Wyrównujemy, a na wierzchu posypujemy sezamem. U mnie jest czarny i biały, dodałam też pestki dyni. Można użyć dowolnych pestek, które lubicie. Pieczemy przez 35 do 40 minut w temperaturze 200 stopni. Po upieczeniu wyjmujemy chleb z formy i zostawiamy na chwilę do ostygnięcia. Koniecznie to zróbcie, bo ja się pospieszyłam i pokroiłam go jeszcze na gorąco. Ten chleb można jeść sam, ale świetnie smakuje też z serkiem śmietankowym i warzywnym lub mięsnym nadzieniem. W każdej wersji jest niesamowicie smaczny. Wypróbujcie ten przepis. Napiszcie w komentarzach, jak Wam smakował i koniecznie zostawcie lajka. Smacznego!